Cześć i czołem, witam Was bardzo serdecznie przy okazji kolejnego odcinka ingame, w którym to chciałem Wam powiedzieć trochę, co się będzie działo przez najbliższe parę dni na naszym kanale. Uwaga, będzie się działo naprawdę bardzo dużo. 14 maja wyruszamy na światową premierę gry Diablo 3 do Złotych Tarasów w Warszawie, gdzie zrobimy taki materiał, taki reportaż, więc jeżeli na przykład nie możecie się wybrać do Złotych Tarasów, no to będziecie mogli zobaczyć na naszym kanale, jak impreza się udała. Ja jestem bardzo ciekawy, jak CD Projekt zorganizował taką imprezę, bo Blizzard praktycznie nigdy takiej imprezy w Polsce nie organizował, więc jestem bardzo podekscytowany tym faktem. I jeżeli wy również, no to oczywiście zapraszam na nasz kanał, będziecie mogli przekonać się, jak ta impreza się udała. Potem otrzymamy grę Diablo 3 i będziemy mogli sprawdzić na własne oczy i na własne uszy, jak ta gra się prezentuje. Jeżeli na przykład zastanawiacie się, czy ta gra jest tak dobra, jak wszyscy mówią, no to również będziecie mogli zobaczyć w naszych gameplayach, które pojawią się w najbliższych dniach, więc serdecznie już z tego miejsca Was zapraszam. Natomiast jeżeli gra Diablo 3 to nie jest to, co Was kręci i w ogóle cenicie sobie na przykład zupełnie inne tego typu produkcje, no to oprócz tego pojawi się Trainz Symulator 2012, czyli taki jeden z większych symulatorów jazdy pociągiem, więc no zapraszam. Ponadto już mam, no w sumie mogę ogłosić, że mam 5 gier do oddania. Będziecie musieli odpowiedzieć na proste pytanie związane z filmem, ale to później już na samym filmiku się więcej informacji dowiecie, więc jest o co walczyć, praktycznie darmowe gry do oddania, więc <laughs> naprawdę coś fajnego. Dobra, tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia przy okazji kolejnego odcinka ingame. Na razie.